Your light can set me free. Your waves come crashing down.
Co, zimno?
Pamiętasz jak, pamiętasz jak mi zrobiłeś zdjęcie tam? W tej samej kurtce, w tych samych włosach?
Pamiętam. I w tej, w tej samej kurtce, tak?
No. Jest na Instagramie.
Powtórzymy? To powtórzymy?
Tak.
Jest zimno.
Czemu jest tak?
Standing here alone. Your light can set me free. Your waves come crashing down. Let me feel your light. Standing here alone. Your light can set me free.
Witam cię, cześć, dzisiejszy nowy dzień. Mieliśmy, jesteśmy w zasadzie na Red Bull, imprezie Red Bulla. Red Bull organizuje w Kleszczowie po raz kolejny na terenie wykopaliska kopel, kopalni Bełchatów. Organizuje imprezę motocrossową i jesteśmy już trzeci raz, ale ten trzeci raz jest chyba najgorszy ze wszystkich. Nie chodzi o to, że jest zimno dzisiaj, ale chodzi o to, że impreza nie jest dostępna zbyt dla kibiców.
Nie mogę podejść. Chciałbym podejść, żeby pokazać właśnie, nagrać jakieś, jak fajnie, jakieś elementy z bliska motocyklistów. Nie ma, idziemy, szukamy. Może, może coś jest nowego. To, co jest najciekawsze, to rok temu była tutaj olbrzymia góra, której już nie ma. A teraz ten teren, tutaj jest po kopalni węgla brunatnego, tylko on był kiedyś dużo, dużo głębszy. To w tej chwili będzie prawdopodobnie przez czterdzieści lat będą zalewać wodą to, ten teren i tutaj będzie sztuczny zbiornik.
Let me feel your
Co ty myślisz, ja tu przyjechałem, żeby...
Standing here
Ta najtrudniejsza część trasy, czyli hard enduro. To hard enduro szykowane tygodniami, miesiącami, aby zawodnicy mogli tę część trasy oj latami.
Let me feel your
My przed chwilą podjeżdżamy na dziesiątym checkpoincie. Prowadzi Mario Ro.
Chcieliśmy coś zjeść, ale po prostu są kolejki takie duże, że masakra. dwadzieścia minut stania.
Dynamicznie nurkują, wręcz pikują po tej niemal pionowej ścianie, gdy muszą przejechać sekcję. Ależ tam jest sesja po prostu. Mają taką ścieżkę wyrobioną, dzięki której mogą ominąć ten cały kocioł. Ale tego się nie da ominąć. Opony lecą motocykle.
Jest strasznie zimno, zrezygnowaliśmy, kompletnie zrezygnowaliśmy z oglądania. Chłopaki są głodni, w ogóle wszyscy są głodni, a żeby poczekać na jakąkolwiek kiełbaskę, to z pół godziny stania. Także rezygnujemy, zwłaszcza że byliśmy już w poprzednich latach. Ach, szkoda, bo chciałem nagrać naprawdę coś fajnego też przy okazji. Jedynym plusem jest to, że zobaczyliśmy start, bo w poprzednich latach nie widzieliśmy startu, także teraz widzieliśmy. No i tylko to.
Fajnie, fajnie się to nagrywa. Super.
To jest wojskowe drzewo, zobacz. Widzisz? Zobacz, jak jest zrobione.
Chyba nar... Ja nie mogę. Ktoś narysował coś.
A jak się nazywa taki wzór wojskowy?
Może.
Zobaczcie, policjanci się wkopali tutaj. Zobacz, nie mogą...
No zobacz, widzisz?
K.
Wpadli ten.
Padli?
Mhm.
Tak, już przewalę.
Idzie gorąca herbatka. Poznajesz Paulinę, czy nie? Nie no, chyba tak. Wiesz? Że to jest Ani siostra? A nie wiesz?
Czyli?
Ani Kraszkiewicz.
Czyli?
Znaczy no, teraz już... No moje pierwsze dziewczyny. Ja, ja Paulinę... Yy, ja Paulinę wychowywałem, jak Paulina była młoda. Taka jak w twoim wieku. To ja ją poznałem.
A jest Paulina?
Co?
Proszę, smacznego życzę.
Dzięki, dzięki. A ty co masz?
Pizza. Marcin nie je tyle tego.
Trzeba było zamówić szarmę, bo nie zjedliśmy, bo zjedliśmy pizzę i niestety dla wszystkich nie starczyło.
A mam się... No ale ty też musisz zjeść. I frytki.
Mama przecież je.
I frytki.
A teraz czas pozdrowień! Blaziken. Jak ja widziałem, ile zakupów pan ze sobą wziął, to pana podziwiam. Nie, wcale tak nie było dużo zakupów. Dużo wody było, ale jak już robię zakupy, to faktycznie to wolę zrobić yy, więcej. Chyba że idę szybko do sklepu, nie chcę wydać za dużo kasy, no to wtedy robię mniejsze zakupy. I pozdrowienie numer dwa. Depatyk. E, oj, tu jest długo, no i ogólnie tam, no, że się rozwijam i tak dalej. Ja Patykowi odpisałem, zresztą ty wiesz, jaka jest moja ocena moich filmów, ta jest negatywna. Ale wiesz co, zastanawiałem się, bo ja tak mówię, że nie podobają mi się fi- moje filmy i wiem, że stać mnie by było na lepsze. Zgadza się, ale z drugiej strony patrząc, nie widzę żadnego vlogera, który by mi się podobał w Polsce, jeżeli chodzi o polskich. Nie ma. Dlatego uważam, że jeżeli na przykład ty myślisz o tym, żeby nagrywać vlogi, to to rób. Bo jest dużo miejsca na takie rzeczy. Dzięki za pozdrowienia. Pa- także Patyk, tobie również, ciebie również pozdrawiam. Dzięki za oglądanie, dzięki za komentowanie, ale czy ja Blazikena też pozdrowiłem? Także ciebie też pozdrawiam. A jeżeli ty chcesz, żebym ciebie pozdrowił, to napisz w tym filmie właśnie w komentarzu na dole, żebym cię pozdrowił i uargumentuj to. Trzymaj się, jutro się widzimy też, no nie? Też będzie fajny dzień. Trzymaj się, hej.